Dzień dobry. <laughs> Jak się wyciągasz, rozciągasz. Dzień dobry. Dzień dobry. Prawie cię tu nie widać, bo ciemno jest, no. Dobrze się spało. Dobrze, do godziny której? 10 chyba. Do 10. Wyspałeś się? I czas na mleczko. Na mleczko. Pijesz mleczko? Tak? Pijesz. A chcesz babcię zobaczyć? Chodź babciu się pokazać. A dzień dobry, chłopczyku, dzień dobry. Dzień dobry, malutki. Dzień dobry, witam, witam cię. Jak się spało? Opowiedz coś. Co się śniło dziecku? Co się śniło?